Konkursowej. Groza w Twoim wydaniu tak nawiązuje do realizmu życia jakiegoś miasta. Tak jak ta, Małgosiu, o tym. Wszystkie książki, właśnie one są takie. Wiesz, takie są, to wynika z tego, że jesteś takim mieszuchem na maksa? Czy jak to rozumieć? Że będzie kiedyś gdzieś coś jak nad Niemnem, że przyrody więcej, że tych innych opisów będzie więcej?
Znaczy, przyroda jest...
To są inspiracje. Jeszcze wejdę sobie, jeszcze raz, bo tak mnie to zawsze zastanawia, że idziesz ulicą i tak jak rozmawialiśmy już kiedyś, te bramy, te zaułki, ci dziwni ludzie, podejrzane typy w tych bramach, to też daje jakiegoś strzała, jakiś nowy pomysł, dorabiasz ideologię do tych ludzi?
Bardzo, znaczy to jest tak, że jak się jest no, artystą, powiedzmy, to trzeba szukać inspiracji. I cały czas tak naprawdę, jeżeli ktoś nawet twierdzi, jakiś artysta, że on tego nie robi, on wszystko czerpie z siebie, to jest bullshit. Po prostu czerpie się informacje ze wszystkich, informacje, jakieś wrażenia, jakieś przemyślenia od innych ludzi, przetwarza się to, co się widzi, oczywiście ze swoich tam doświadczeń się też czerpie, ale też no, jeżeli by się człowiek skupiał tylko na sobie, no to ile napisze? No, nikt nie ma aż tak bogatego życia, żeby napisać ileś książek. Może sobie na bazie swojego życia napisać jedną książkę albo jedno opowiadanie i tyle. I na przykład jak jestem w tramwaju gdzieś, bardzo lubię słuchać jakichś alkoholików, jakichś żuli, bezdomnych, wariatów. Oni mają takie dziwne, no zapisuję sobie to oczywiście. Albo na przykład lubię słuchać młodych dziewcząt w tramwaju albo na przystanku. Ostatnio taki posłuchałem dialog. No, było dużo, dużo tam takich słów na K. To były dziewczyny chyba ze szkoły średniej albo zawodowej. No i rozmawiały na temat koleżanki, która w drugiej albo trzeciej klasie ma dziecko. No i jedna powiedziała, no rzucił ją chłop ją rzucił z dzieckiem. Znaczy nie, jedna się pyta, co chłop ją rzucił z dzieckiem? A druga nie, olał ją, jak się dowiedział, że jest w ciąży. No i hello, ale to to samo, tak? No i taki, myślę, no dogadały się dziewczyny, generalnie się dogadały.
I jak gdyby takie są sytuacje, czasem takie coś wpadnie człowiekowi i go gryzie, gryzie. Nie wiem, czy ja to wykorzystam, zanotowałem sobie, ale możliwe, że za jakiś czas coś na ten temat mi wyskoczy z głowy. Pytano mnie kilka razy, czy będę coś pisał o pandemii, o tych maseczkowym szaleństwie. No i powiedziałem, że nie, bo po prostu wszyscy jesteśmy tym zmęczeni, a po co się jeszcze katować? Dopuszczam taką myśl, że może o tym napiszę wtedy, jak będę miał coś ciekawego osobistego, jakieś przemyślenie takie, które wyda mi się oryginalne. Na razie nic takiego się nie urodziło i mam nadzieję, że się nie urodzi.
Wróćmy do podwójnej pętli. Pisana długo. Dlaczego 7 lat trwało to napisanie tak tej pierwszej jakby opcji?
To tylko w zeszyciku. <laughs> Bo wtedy pisałem tą powieść bez żadnego doświadczenia. Znaczy, pisałem wcześniej jakieś tam inne rzeczy, ale błąd polegał na tym, że nie napisałem żadnego konspektu. I pisałem sobie, co mi tam wpadnie do głowy. No i konspekt napisała za mnie dopiero redaktorka, <laughs> która mi kazała po prostu pewne rzeczy pozmieniać, wywalić, dopisać i wtedy się dowiedziałem, że jednak ten konspekt w przypadku powieści jest jednak niezbędny. To nie znaczy, że trzeba napisać od A do Z, wszystko mieć zaplanowane, ale chociaż część, tak? Ja teraz jak piszę, to zazwyczaj mam połowę albo 3/4 tego konspektu już mnie nosi, więc sobie piszę tam notatki i to oczywiście tam ten konspekt zmieniam, wszystko się trochę może tam do końca jeszcze zmienić, no ale ten konspekt bardzo pomaga, żeby się po prostu nie pogubić. Na przykład mam coś takiego, że piszę sobie w tym rozdziale tam Bednarski i jego narzeczona rozmawiają o sprawie i coś tam jeszcze, no nie? Potem jakiś tam inny rozdział. Mogę sobie te rozdziały przerzucać dowolnie w kolejności, ale mam na przykład rozmowę inspirującą z moją żoną, czy tam jakiś coś mi tam wpadnie do głowy.
Kolejność.
Fajny fragment rozmowy i wiem, że on pasuje klimatycznie do tego, co chciałem w tym rozdziale zawrzeć, więc sobie to wpisuję. I gdzieś tam nie trzyma mnie to, że muszę linearnie pisać od pierwszego rozdziału do ostatniego, tylko po prostu piszę sobie to, co akurat na co mam ochotę, jak jestem smutny, gdzieś tam jest smutna scena dołownicza, no to sobie tam wpiszę coś, tu jestem wesoły, Coś mnie rozbawi, no to mogę sobie tą anegdotkę tam wpleść i to jest takie bardzo dla mnie to jest pozytywne, korzystne. A na koniec, jak już mam tych notatek dużo, no to już niestety muszę usiąść. O, tyle notatek, no to dobra, może napiszę ten rozdział, no i siedzę tam jakieś parę dni i już muszę zrobić coś, skończyć.
Masz takie specjalne miejsce w domu, że to tak po cichutku wszystko...
Tam, gdzie mnie nie widzą, <laughs> ale nie mam takiego miejsca.
No właśnie, tak sobie myślę, jak to wygląda? Czy na tyle podzielna uwaga, że nie przeszkadza życie domowe, czy to jest, musi być...
Najchętniej to by się... Najchętniej to bym się schował w szafie, ale szafa jest zapchana <laughs> różnymi rzeczami, się nie mieszczę tam.
Dwie kobiety w domu, logiczne.
No, no dokładnie. Nie, czasem piszę w pracy, <laughs> ale tak naprawdę to piszę w tramwaju. Mam taką metodę, że sobie notatki przepisuję do laptopa, drukuję i na tych notatkach dopisuję tam kolejne rzeczy i tak koło Macieju. No lasy cierpią, ale to jest dla mnie tak, bo z monitora to tak jakoś ciężko, a jak mam wydruk, to mogę sobie przelecieć parę stron do przodu, do tyłu i to jest takie, no mogę gryzmolić, a nie piszę aż tak szybko na komputerze, to mnie jak, znaczy piszę szybko, tylko to mnie jak gdyby rozprasza.
To jest system pracy, tak niektórzy tak mają.
A jak sobie nagryzmolę, nawet mogę tutaj pierwsze, czwarte, dziesiąte słowo napisać, żeby było szybko i tak będę wiedział, co było między nimi.
Słowa klucze takie, nie?
No, tak, tak.
Potem się rozwija. Czy co tu się stało z objętością? Co tu wykombinowałeś, że to jest co?
<laughs>
Dwa razy to samo? Czy...
Nie, właśnie to jest śmieszne, że objętość, tak, jeśli chodzi o ilość znaków, jest taka sama, tylko tutaj pierwszy wydawca to tak naściubił. Tutaj są w ogóle jakieś absurdalnie maleńkie literki, nadziubane maćkami, są marginesy po prostu, nie wiem, na pół centymetra, w ogóle nie widziałem czegoś takiego nigdy.
Maleńkie strasznie literki. Czy to taka jakby jak broszurka troszkę, jak nasze pierwsze tutaj wydanie.
No tak, tak, no. I
Ale to już rasowo.
a w tej drugiej to już wydawca sobie normalnie tak przyjaźnie dla czytelnika zrobił.
Już nie oszczędzam.
Poza tym taki patent zrobił, że jak się kończy rozdział, to nie jest od razu następny rozdział, tylko jest przerwa.
Tak, już nie. Tak.
Tak po ludzku, no, wygląda to.
Przyjemna, przyjemna, przyjemna jest tak.
Tak. Poza tym zastosowałem tutaj taki trik w tej nowej wersji, że napisałem więcej tych mott do rozdziałów, żeby rozebrać trochę ten.
Bardzo to fajne jest, lubię ten.
I wiem, że ludzie to lubią, ja też to lubię, bo to jest tak.
Tak. Takie fajne wprowadzenie, jakby podtytuł. Lubię to.
Te motta są na przykład: jak chuchnę, jak dmuchnę, domek twój zdmuchnę. Jakub i Hempel.
To powoduje ciekawość do tego, żeby przeczytać ten rozdział, bo ja tak zawsze od rozdziału do rozdziału.
O, tak.
Tak pociągiem na przykład jechałam. Kurczę, to tak się fajnie zapowiada, przeczytam dalej. Okładka, powiedz o okładce coś, jest świetna. Miałeś coś z nią wspólnego?
Nie, nie, nie miałem. <laughs> To znaczy w ogóle tak, grafik w ogóle, ale tutaj bardzo, pierwszy raz mi się taka sytuacja zdarzyła, jeśli chodzi o tą powieść, bo tam miałem innych książek trochę.
Czy to się grafik tym zajmuje, wydawnictwo? Jak to?
To jest czwarta wersja okładki w ogóle. Wydawca po prostu kolejno odrzucał.
A która się Państwu bardziej podoba? Ta czy ta niebieska?
Znaczy w ogóle taka, to jest, to anegdotkę powiem a propos tej okładki.
Panowie też? Też jest.
Tutaj miałem ileś tam wersji, ale w sumie wszystkie były takie same, także wybrałem tą, która mi się najbardziej podobała. Znaczy bardzo podobne były wersje. I chwaliłem się, że jestem też redaktorem i od kilkunastu lat robię taką antologię City, Miejska Groza. Od 2009. W zasadzie wtedy wyszedł pierwszy tom, ale generalnie prace to trwały tam 2 lata wcześniej. No i proszę sobie wyobrazić, że w tym szóstej części będzie opowiadanie dziewczyny, z którą poznałem tam jakoś przez internet, nie wiem, to ona pisze nie grozę, ale jakoś tam się zgadaliśmy, nie wiem nawet jak. No i ona mi ostatnio mówi, że miała coś wspólnego z tą moją podwójną pętlą. Ja mówię, no ale tak rozkminiam, okładka? Ona mówi tak. I że przeprasza mnie, bo to była jej pierwsza okładka. No ja mówię, spoko, mi się to podobała ta okładka, dalej mi się podoba. Mówi, po latach skojarzyła w ogóle, bo jak się rozmawialiśmy, to ona w ogóle nie kojarzyła, że zapomniała w ogóle o tym. No ale z mężem stała koło regału i tak patrzy, Kyrcz, podwójna pętla. No, przypomniała sobie, że ona tą okładkę stworzyła, nie? <laughs> I to fajne, no taki zbieg okoliczności pozytywny.
To musi być przyjemne uczucie tak no, naprawdę. Dopisany jest tutaj, i mówię teraz poważnie, wzbogacony już o tą wiedzę, tak, tą 10 lat później jakby ta książka jest wznowiona, tak?
Tak, to znaczy tutaj jest o tyle, wiecie co, jak pisałem tą pierwszą wersję, ona miała redakcję, no i byłem przekonany, że tam nie ma tego, nie ma wodolejstwa. Nawet takie recenzje miałem, że tutaj już każde słowo jest ważne i tak dalej, tak w takim przekonaniu sobie przez lata, tak.
Esencję.
No ale nie, po latach, jak zacząłem to znowu czytać, to okazało się, że było wodolejstwo na poziomie takich rozbuchanych zdań i przez takie wodolejstwo część tych dialogów czy opisów tak naprawdę traciła na wyrazistości.
Mhm.
Tutaj miałem, moja przyjaciółka, koleżanka zrobiła mi kolejną redakcję, wywaliła bezwzględnie bardzo dużo tych ozdobników niepotrzebnych. Dopisałem rozdział nowy, z którego jestem bardzo dumny, bo jak gdyby wzmacnia motywację postaci złego. Jak gdyby to i zakończenie trochę zmieniłem.
No, moja żona stwierdziła, no, po prostu jest, to zakończenie jest tak krótko, znaczy niedużo dopisałem, ale nadaje w ogóle całej tej powieści głębi dodatkowej. Także bardzo jestem zadowolony z tej nowej wersji. No, tam spotkałem się z taką propozycją, żebym w ogóle tak jak to zakończenie napisał, to w ogóle żebym tak pisał, no nie, <laughs> tylko to zakończenie, które ma tam dwie strony dodatkowe, no to pisałem no, bardzo długo <laughs> tak naprawdę. No to, i dojrzewało to we mnie bardzo długo, także to nie jest takie usiąść, to nie jest pisanie, to nie jest tak, że tak jak w jakimś filmie widziałem, taką dziewczyna jakaś stwierdziła, no tam z jakimś autorem gościła, rozmawiała, no pan pisze książki, no ja też chyba napiszę, jak będę miał jakiś wolny weekend, to myślę, że napiszę.
To jest proces jednak.
No, to tak się nie dzieje.
Czyli wiemy już, że to są jakby na faktach za dużo powiedziane, ale dużo jest inspiracji z twojego zawodowego życia. Jak środowisko, jak ludzie z pracy reagują na twórczość, tak? Na powieść jedną, na tą całą serię o Kubie Szpulcu.
Znaczy właśnie mam, no różnie bywało, bo tam czepiali się do mnie niektórzy. Właśnie tam mój jeden naczelnik poszedł z moim zbiorem opowiadań do pani psycholog policyjnej pod kątem takim, żeby mnie może przebadać, no nie, bo to tak, no ale ona go wyśmiała <laughs> na szczęście. Przy czym wtedy była normalną dziewczyną, bo kojarzę ją. Potem została niestety kierowniczką. No i tak jak wcześniej była niszczona przez swoją kierowniczkę poprzednią, tak teraz od paru lat niszczy dziewczyny, które są jej podwładnymi. No a to taka, nie na temat w ogóle, ale smutna historia generalnie, że ktoś może się zmienić na lepsze, ale niestety może się też zmienić na gorsze. No i tam jakiś mój naczelnik przeczytał moją fraszkę, która się ukazała w jakiejś gazecie i mówi, a Kazek, wiem, od czego wyłysiałeś. Ja mówię, tak? Bo nie wiedziałem, o co mu chodzi. On, no, od pisania wierszyków, no nie, no super, dziękuję za taki ten wzmacniający dowcip. No ale generalnie tak, była bardzo śmieszna sytuacja, bo tutaj w tych dziewczynach już moja naczelniczka zginęła raz. No i ona nie czytała tej książki i kazała kupić dwa egzemplarze i dała na jakiejś uroczystości policyjnej jakiemuś, nie wiem, wojewodzie albo komuś <laughs> w prezencie tą książkę, nie wiedząc o tym, co w niej jest.
Nie wiedząc, że jest...
No nie, ale chwaliła się, do pewnego momentu się chwaliła, że ma takiego uzdolnionego. Znaczy chwaliła się, jak jej pasowało, no nie, bo nie przeszkadzało jej to jej przy okazji mnie kasować, no nie. No ale mam właśnie, Dużo znajomych, którzy w pracy, którzy tak są takimi trochę moimi fanami, no nie? I pytają ciągle, kiedy następna książka i to mnie już denerwuje, bo nie wiem, kiedy będzie następna książka, bo napisałem już ją dawno, ale wydawca jakoś się nie kwapi.
A jakiś rąbek tajemnicy? To będzie kontynuacja któryś? Podwójna pętla doczeka się, czy ona będzie taka odrębna?
Odrębna, właśnie to jest właśnie taka fajna próbka mojego pisania, bo to jest
Super, to nie pójdzie w serię.
jedna i nie pójdzie w serię. Raczej nie wyobrażam sobie tego. Chociaż tu jest Bednarski główną postacią i tu jest Bednarski, ale to są dwaj w ogóle niespokrewnieni, różni policjanci i tak dalej. Natomiast problem mam taki, że no, muszę się przyznać, że tak, dziewczyny to jest pierwszy tom cyklu, potem mam chłopców, kobiety i mężczyzn.
Mhm.
No oczywiście, kiedy już wybierałem tytuł trzeciej części, zastanawiałem się, bo już dziewczyny zostały wykorzystane w cudzysłowie, chłopcy wykorzystani, no więc zostali mi jeszcze mężczyźni i kobiety, no ale stwierdziłem, że trzeba dać pierwszeństwo kobietom, bo tak zostałem też wychowany i tak uważam. No to napisałem piątą część, no i wydawnictwo, które mi wydało drugi, trzeci, czwarty tom, nie jest zainteresowanie wydaniem tej piątej części. Mam swoje teorie na ten temat spiskowe.
Mówimy o Harperze?
Tak, HarperCollins nie wyda następnej części. No nie, to jest amerykańskie wydawnictwo, a w tej piątej powieści jeden z bohaterów poleciał do Stanów Zjednoczonych, no i te Stany Zjednoczone nie są zbyt ładnie sportretowane. No myślę, że tutaj może cenzura jakaś wjechała.
Mhm.
Także no szukam nowego wydawcy. Tyle, że problem jest taki, że nie wiem, kto wyda piątą część nagle, no nie? Więc cyklu. Więc wymyśliłem sobie coś takiego, że piąta część tak naprawdę przerobiłem ją trochę i że to będzie początek nowego cyklu.
Dobry pomysł w sumie. To się wtedy obroni, ma szansę na to, że znajdzie się wydawca, tak?
Tak, to, no, tak. I ma to też jakieś uzasadnienie, bo w tej piątej części, która będzie pierwszą częścią, główną bohaterką staje się córka właśnie Bednarskiego, Gosia, która idzie do policji i zaczyna służbę w policji i jak gdyby tutaj tak to sobie wymyśliłem.
Elegancko.
Cykl ma mieć tytuł Straszna posterunkowa. No i piszę już następną część, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znaczy na pewno to wyjdzie, tylko jeszcze nie wiem kiedy i w jakiej formie. Natomiast będą tam zakończone w tej powieści, są zakończone wątki właśnie z tego cyklu.
Aha.
Także dla tych, którzy by chcieli sobie poznać dalsze losy Bednarskiego czy Kuby Szpikulca, no to zapraszam, jak już <laughs> będę miał do czego.
Duża część jakby tej kariery autorskiej Polegała na współpracy z innymi, tak? A teraz też jeszcze z kimś współpracujesz, tak jak Cichowlas na przykład, tak? Ten Kanecki, dobrze pamiętam?
Teraz w zasadzie jeszcze raz na jakiś czas z Michałem Walczakiem coś chcemy napisać, ale na razie nam nie idzie, bo on zwolnił się z policji przez moją zresztą szefową byłą. I teraz robi karierę nauczyciela języka angielskiego i jest bardzo dobry w tym, w zasadzie uczy języka angielskiego biznesowego, więc zarabia nie takie pieniądze jak w policji, natomiast pracuje od rana do nocy, więc nie za bardzo ma czas. Ale coś tam jeszcze myślę, że napiszemy jakieś opowiadanie.
To było opowiadanie, tak?
Tak, opowiadania z nim.
Bardziej.
No i teraz piszę z taką bardzo sympatyczną dziewczyną z Łodzi, z Karoliną, pseudonim Zeter Zelke. Napisaliśmy trzy czy cztery opowiadania z cyklu. No i teraz poprawiamy jedno z nich, żeby się ukazało drukiem. I to jest takie bardziej zakręcone, to jest para detektywów w świecie, w którym na ziemię wrócili bogowie. Greccy bogowie, jacyś azteccy bogowie i w świecie przyszłości.
O.
No to jedno opowiadanie się ukazało, to takie humorystyczne jest dosyć zakręcone. No i para detektywów właśnie, którzy sami w sobie też są dziwni i są obdarzeni jakimiś takimi zdolnościami trochę paranormalnymi. Pomagają tym bogom w różnych sytuacjach życiowych, <laughs> problemach.
Czyli świetnie to się osadziło jakby w pracach, które zostały nadesłane na konkurs, bo one były utrzymane wszystkie w takim właśnie takim duchu.
Fantastycznym takim. No i to
Fantastyczne, tak. Ale fantastyczne w sensie jako gatunek i fantastyczne pod względem jakości, tak? No, to już omówiliśmy już to, ale rzeczywiście to ma bardzo dużo wspólnego ze sobą.
tak. No. Także z Karoliną myślę, że może jeszcze nam się uda napisać. Ona bardzo dużo pisze samodzielnie i ma nieposkromioną wyobraźnię.
I też startowała w konkursach, prawda? Startuje chyba nadal w konkursach.
Tak, tak. Znaczy ona też jest redaktorką paru książek, nie tylko tych, co pomaga mi redagować tą antologię City. No i
Młodziutka dziewczyna stosunkowo, nie? Albo tylko tak wygląda.
tak, no dużo, dużo młodsza ode mnie. <laughs>
No, ale naprawdę młoda i już ma taki dorobek fajny.
Tak, i jest bardzo wszechstronna, w ogóle ma fajne wykształcenie. Też kiedyś marzyłem o tym, żeby zostać archeologiem, ale ona jest po archeologii. No tylko że niestety pracuje w korporacji, no ale to już inny temat.
Jest po archeologii.
To, co tam na studiach się nauczyła, co przeżyła, to już jest jej.
No super.
Mają Państwo jakieś pytania do naszego autora? Ja wyczerpałam swoje moce. Ktoś jest jeszcze ciekawy? Coś powinno wybrzmieć, a nie zapytałam?
To znaczy się, ja chciałam się zapytać, czy te książki można będzie pożyczać w bibliotece, bo mój <laughs> syn jest pasjonatem właśnie takich książek i on pożycza tutaj, ale czy...
Zapomniałam? Można, mamy książeczki tutaj. Jeżeli nie zna jeszcze autora, to jak zapyta, to na pewno, wiem na pewno, bo sprawdzałam to nawet jeszcze dzisiaj z koleżankami, że na zapisy książek Kazimierza są kolejki do wypożyczenia i mamy kilka i one są ciągle w obiegu.
Tak? No ja wiem, że kolejki są.
Także wiem, dzisiaj chyba jedna jakaś wróciła, ale to trzeba byłoby wystartować jutro lub w poniedziałek, więc myślę, że i chyba pętlę.
To znaczy
Koleżance się udało ściągnąć pętlę. Tak,
właśnie to jest to, że ta podwójna pętla to jest właśnie fajna rzecz do przeczytania, bo to dość krótko się, szybko się czyta.
szybko dość, tak.
W ogóle tam jedna znajoma powiedziała, że przeczytała to na raz, tylko wyszła raz z psem na spacer i w jeden dzień to chałapnęła.
Na pewno teraz taką książkę wydał.
<laughs> W ogóle też miałem takie spotkanie autorskie, gdzie jedna moja fanka się pojawiła i mówiła, że ona wszystkie moje książki, nawet tą najgrubszą, tą dziewczynę, to wszystkie moje książki można przeczytać przez jeden dzień. No i nie wiedziałem, jak mam zareagować, bo generalnie strasznie się cieszę, natomiast właśnie no, dziewczyny to pisałem przez 10 lat, no nie?
Plus czy minus? Plus czy minus?
Znaczy pisząc też inne rzeczy. No więc, bo to był początek, musiałem tych bohaterów stworzyć, wymyślić sobie, poczuć ich. Potem każdą część następną pisało mi się szybciej, prawda? No ale tak, no fajnie, no cieszę <laughs> się. No, że...
Tyle pracy, a tu pyk, w jeden wieczór i...
Tak. No, albo napisałem właśnie kiedyś taką powieść Siedlisko grozy, znaczy powieść grozy, Siedlisko z Robertem Cichowlasem, to akurat nam się w miarę udało. No i ona jest jeszcze grubsza od tych dziewczyn, no i mój kolega wziął sobie ją na wakacje i mówi, co takie krótkie? Ja, co? No wiesz co, rano po